Siemano mordy, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Czas na podsumowanie następnego FUT Champions, tym razem FUT Champions, które dotyczy eventu Fantasy F C, więc zobaczcie, jaki bilans, co w nagrodach. No i oglądajcie uważnie, bo to, co się wydarzyło w tym odcinku, to będzie memem bardzo długo. Dobra widzowie, ostatni meczyk w tym momencie z osiem dwa na dziewięć pięć. Szkoda, bo dwa poprzednie mecze były do ugrania i boję się, że teraz dostanę gościa, który będzie dużo lepszy. Mam problem bardzo z tymi prostopadłymi właśnie, nie wiem co zrobić. Nie widać, czyli cztery dwa jeden trzy. Ale kto tam będzie, nie mam zielonego pojęcia. Putellas jest, widzę. Maradona. Przesuwa się i Varane tutaj mu uratował trochę. Dobrze, jest info, że się przesuwa, to wiemy. Oj, Doku to my nie złapiemy. No nie, Vini! Ale to jest następny gościu, który gra tak wysoko obronę ustawioną, widzicie? Ale będzie mnie tutaj cisnął. Maradona dwa. No wiedziałem, że tak to będzie. Yy, że te dwa mecze właśnie miałem szansę, żeby ugrać, a teraz już będzie bez szans. Często tak jest. Oj, farcik. Farcik. Nie wiem, może w tym meczu powinien dać obronę wyżej jednak też. Nie przesunął się tym razem. Ahaha. O, ale kontra idzie. Ale nie w tą stronę. <laughs> Ale to był... Ja już myślałem, że bramkę stracę, a to w drugą stronę poszło. O, źle. O, źle to wybiłem. O. Diego. A zaczęło się od mojego głupiego wybicia w środek takiego, no, na panikę, no nie?
G G, próbowałem. Próbowałem to złapać jeszcze, ale odda lepiej niż za piętnaście zero. Mam nadzieję. Zobaczymy, co tu będzie. Otwieramy. To można skipnąć. Szósteczka. Co dalej? A tu kwara? No przydałby się taki kwara. Skip. Tutaj to i tak nie ma na co liczyć w sumie, tak mi się wydaje. Care, ok. Czyli w pierwszych pikach było tak. Teraz to co ważniejsze to piki Fantasy F C albo Hero. Są z pierwszego pośrodku. Coś dużego. Oj, tego już mam. Tą też mam. San, Sanket osiemdziesiąt osiem. I tak go nie użyję, więc chyba wziąć lepiej tego i mieć duplikat. Ale oddało bardzo. <laughs> Dobra, teraz ten. Siedzi. Czy ja mogę dostać kogoś, kogo nie mam jeszcze? Fajnie by było. Aha. A, aha. Schowam to i zrobię tak, żeby nie widzieli. Nie, no come on. <laughs> Team of the Week to myślę, że można sobie skipnąć. Chyba tutaj nic niesamowitego nie możemy dropnąć. Eee, tego pana na transferową. Jeszcze jednego sprawdzam od razu, czy też będzie. Pyk. Skip. Ile masz coinsów? No teraz chyba koło miliona już będzie. Tak mi się wydaje. A jak posprzedaję, to na pewno. Już wam powiem. Eee, dziewięćset pięćdziesiąt tysięcy. Dobra, mamy paczkę osiemdziesiąt dwa plus razy dwadzieścia. Nie ma w środku nic. No myślę, że te nagrody nie oddadzą, ale trudno. I jeszcze jedna paczka. Sprawdzamy. osiemdziesiąt trzy plus razy dziesięć. Inform. Tylko inform. No to słabo. To jednak nie oddało. Foder się uzupełnił i tyle. Nie ma tej paczki. Ty, ona jest znów. Ona jest znów, widzowie.
Watch it, and I ain't talking my pockets, just know we ain't running out the way we stock it.
Jak głupie jest to, żeby kupić to za coinsy.
If I got it, you got it. If I call it, she slide and tell her to mop it. Yeah.
Co mieliśmy z poprzednich paczek? Mieliśmy panią Dun i Babajide. Czy będzie jeszcze raz Babajide? Jak myślicie? Babajide wjeżdża? Wjeżdża Babajide czy nie? Nie warto? Wiem, że nie warto. Babajide za coinsy. Tago. Ahaha.
Wait a minute. Who are you? Ty, ale to będzie ktoś inny. To będzie ktoś inny, bo to nie jest ten. osiem dziewięć, to nie. No nie. Nie, no come on, ja was proszę. Ej, to jest ustawione, no to jest niemożliwe, żeby trafiać tylko te karty. Jaki to jest scam? Jaki to jest scam niesamowity. A ja się na to nabieram jak głupi jeszcze w ogóle, to jest najlepsze. Świetna sprawa. Yeah. Przynajmniej nie Babajide. No to czekaj, otwieramy jeszcze jedną, będzie Babajide. Patrz, patrz na to, patrz. Patrz stary, patrz. Jakie to jest skamidło. dziesięć kami brakuje, czekajcie chwilę. Wydał milion na dwie paczki. Nara, wychodzę. Bawcie się sami. Nie no, to jest hit. Ja otworzyłem cztery takie paczki, trzy razy trafiłem tą babkę. Przecież to jest niesamowite. Jaki, jaki ona ma drop, kurde, osiemdziesiąt procent? Straciłem milion <laughs> na dwie paczki. Co ja zrobiłem? A teraz jeszcze zagramy sobie jedno spotkanie. Mam tutaj siedem punktów już tylko, żeby ukończyć zdobywanie punktów u mnie w lidze drugiej. I co się zbliżę do meczu o awans o pierwszą ligę, to cofam się tak o trzy cztery kropki. Cały czas wtedy przegrywam. Tak to działa. No tak, tak, tak to u mnie wygląda. Testujemy na razie też te karty, no i zobaczymy, jak to będzie śmigało. Zobaczmy, co my tu mamy ciekawego. Casillas, Campbell, Ferdinand, Vini na boku, Olise i Gareth Bale. Z Bale'em ostatnio mam problemy, szczególnie z tymi piłkami prostopadłymi. Ogólnie mam problem z piłkami prostopadłymi, powiem wam, że strasznie dużo bramek tracę po tym, jak ziomek mi gra prostopadłą i co najciekawsze, wcześniej się przełączam na zawodnika mojego i próbuję... Uff, i próbuję właśnie już przechwycić to podanie prostopadłe albo nie dać mu wyjść na pozycję, ale i tak mi się to nie udaje. To powinien być gol! Pięknie, Pele dwa do zera. Już w szóstej minucie, dwie brameczki. Aj, złe wyprowadzenie piłki. To jest coś, przez to tyle bramek ja tracę, że to jest niesamowite. Znów strata i to pod własnym polem karnym i mamy dwa do jednego.
Nie ten róg! Ten drugi! Kurczę, jak ten Casillas mu broni, chociaż teraz znowu niedociągnięte. I patrzcie, zamiast strzelić dwie kolejne bramki, to mam dwie niewykorzystane sytuacje, to żeby się nie zemściło za chwilę. mister Bale tutaj z przodu jeszcze dobrze, dobrze. Nas... O, właśnie! Wyprowadzanie piłki level ja. To jest, to jest klasyk i to jest kolejna bramka, którą bym stracił, gdyby nie spalony. Widzowie, dajcie znać, jak się tego oduczyć. Jak popracować nad lepszym wyprowadzaniem piłki? Czy więcej spokoju trzeba, czy, czy o co chodzi? Ale to ładnie zrobił Pele! To jest jego hat-trick. No i mamy trzy do jednego. trzy dwa. Znów zła gra w obronie. Ja muszę do jakiegoś prosa chyba napisać, żeby pomógł mi to ogarnąć, bo już mnie to irytuje. Zdąży? No oczywiście, że zdążył! Casillas, jak ja cię lubię, tak przestań w tym meczu już. Ej, no to jest faul. To jest faul. Jak w takiej sytuacji nie ma faulu? Powiedzcie mi. No przecież normalnie wychodziłbym sobie sam na sam. Gościu we mnie wbiega i nie ma nic. A teraz jeszcze pewnie będzie kontra, w której mogę stracić bramkę na trzy do trzech. Dziwny ten mecz się zaczyna robić. Nie układa się dobrze to pode mnie na razie. Dobra, zobaczmy. Tym razem Pele uciekł. Tym razem po raz kolejny mnie zbejtował na lobowanie. Już wystarczyło poczekać. Ja po prostu muszę dłużej czekać przy tym wykończeniu, no bo oni się przesuwają, bejtują, no robią różne rzeczy, żeby tylko oczywiście obronić to sam na sam. Robią to mądrze, a ja właśnie robię głupio, że strasznie szybko chcę skończyć akcję. Nigdzie się nie muszę śpieszyć. Oj, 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 zróbmy zmiany. Zróbmy zmiany, no żeby to utrzymać. O nie. O, uuu, nie trafił tego Bale. Ale myślę, że jakby się do główki złożył, to byłaby bramka, bo nie wygrałbym z, niego, z nim tego pojedynku powietrznego. Mamy to, mamy to. pięć do trzech. Simons poczekał, podał do Winiego. I kolejne trzy punkty zdobyte. Tak naprawdę chyba brakuje mi już teraz tylko czterech punktów. I mamy nagrody ogarnięte. Tak czy inaczej, widzimy się wieczorem. Zapraszam na live'a oczywiście o godzinie dwudziestej. Tam też sobie trochę pogramy, porobimy drafty. A propos draftu, mam coś dla was, ale dowiecie się dopiero jutro. Trzymajcie się, na razie, piona.